Szczęść Boże. Groza, groza przejmuje słusznie wszystkich, którzy dowiedzieli się o tym, co pewien zwyrodnialec uczynił małej Krystynce gdzieś na Dolnym Śląsku. Oburzenie przejmuje część z nas na wieść o tym, co inni zwyrodnialcy tym razem, tym razem w białych kitlach uczynili z małym Szymkiem w jednym z warszawskich szpitali. Niektórzy już pewnie oburzyli się na to zestawienie, ale tak, jeszcze raz użyję słowa zwyrodnialcy w białych kitlach, bo przecież kim trzeba być, do jakiego stanu ducha i umysłu trzeba się doprowadzić, żeby odmówić rodzicom, rodzicom kontaktu z ich umierającym dzieckiem, żeby podstępnie, zmyliwszy tych rodziców, dopełnić procedury odłączenia od podtrzymującej życie aparatury małego chłopczyka. Trzeba zaiste, trzeba zaiste poddać się wcześniej takiemu praniu mózgów, jakiemu resort zdrowia i, i akademie medyczne poddają swoich absolwentów, po to, żeby uznali oni za podstawy warsztatu takie kategorie jak na przykład śmierć mózgowa. Ja wszak biegłym medykiem nie jestem, ale myślę, że moja biegłość w historii może, może konkurować z innymi w tej dziedzinie, przynajmniej w niektórych rozdziałach historii. I otóż z historii, nie z nauk medycznych, zapamiętuję ten fakt, jakim jest wprowadzenie do obiegu światowego kategorii śmierci mózgowej nie na podstawie jakichkolwiek, szanowni państwo, przełomowych odkryć naukowych, ale na podstawie decyzji, decyzji politycznej. No bo jakże inaczej nazwać takie rozstrzygnięcie, które dokonało się na forum międzynarodowych organizacji, chyba właśnie Międzynarodowej Organizacji Zdrowia, Rzecz cała, rzecz cała jest w dziejach ludzkości stosunkowo świeża, bo to, bo to był przełom lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, kiedy, kiedy właśnie medycyna współczesna dochodziła do, do tego, powtórzę, politycznego, a nie naukowego ustalenia, jakim jest kategoria śmierci mózgowej. No to po prostu było takie rozstrzygnięcie, można powiedzieć, porządkowe. To był taki pomysł na to, jak poradzić sobie z, z sytuacją, w której osiągnięcia, a jakże wielkie osiągnięcia medycyny dwudziestego wieku umożliwiły podtrzymywanie życia osób, które, których życie nie byłoby wcześniej podtrzymane. No ale jak się powiedziało A, to trzeba było też powiedzieć B. Pojawił się popyt na ludzkie organy, tak jest, przemysł transplantacyjny stworzył ten popyt, no i czy inaczej pewne obiecujące jaskółki, pierwiosnki tego przemysłu zmotywowały, zmotywowały polityków od medycyny do tego, żeby, żeby właśnie taką regulację zaprowadzić, żeby, mówiąc krótko, można było, można było dokonać dekompozycji ciała, organizmu człowieka, który, który jeszcze parę lat wcześniej byłby uznany za człowieka może konającego, ale niewątpliwie jeszcze żywego, żeby można było powiedzieć o nim, że on już nie żyje i w związku z tym można mu to i owo, jemu, jej pobrać, po to, żeby rzecz jasna ratować inne życie. No i, i szanowni państwo, jest cała literatura tego przedmiotu, którą, jeszcze raz to powtórzę, którą znam rzecz jasna wyrywkowo i, i wyłącznie w popularyzatorskich omówieniach, jednakowoż sporo w tych omówieniach i w tych popularyzatorskich opracowaniach mogłem się naczytać o przypadkach ludzi, którzy właśnie już przeznaczeni do ekstrakcji organów przeznaczonych do transplantacji, O ludziach, którzy później jakimś cudem, tak, bo życie ludzkie jest cudem, powróciwszy do życia, opowiadali o tym, jak to słyszeli prowadzone nad własnym ciałem deliberacje właśnie medyków, którzy tę tak zwaną śmierć mózgową konstatowali. Ta dywagacja moja zainspirowana faktem z ostatnich dni, no właśnie mały chłopiec, jedenastomiesięczny, wcześniej w innym krańcu Polski jedenastoletnia dziewczynka. Rzecz jasna, te przypadki nie mają ze sobą nic wspólnego. Jeden jest przypadkiem zwyrodnienia systemu opieki medycznej, drugi jest przypadkiem zwyrodnienia ludzkiej upadłej indywidualności. Straszne morderstwo, ale te przypadki mają ze sobą tyle wspólnego, że właśnie, że właśnie pochylamy się nad tymi przypadkami, że oburzamy się zbiorowo, ale jakby to powiedzieć, oburzamy się objawowo. Oburzamy się na, na to, co jest li tylko, wypowiadam te słowa z najgłębszym szacunkiem wobec, wobec żywych żałobników, którzy, którzy właśnie osieroceni zostali przez, przez swoje dzieci. Wyrazy najgłębszego współczucia składam, jeśli całkowitym przypadkiem, mam nadzieję, że, że, że tak nie jest, ale gdyby całkowicie, całkowitym przypadkiem ktoś z bliskich Krystynki czy Szymonka, gdyby komuś wpadł w oko, ucho ten film, to, to po pierwsze moje najgłębsze kondolencje, ale, ale wracam do głównego, do głównego wątku tej wypowiedzi. Diagnozuję, że oburzamy się objawowo, że jesteśmy gotowi się oburzyć na mniej czy bardziej dyskusyjny akt zwyrodnialstwa, natomiast naszym oburzeniem najczęściej nie sięgamy źródła zła. Tak jak w przypadku, tak jak w przypadku niewydolnej i najwyraźniej demoralizującej tych, którzy, którzy, którzy działają służby medycznej, w służbie medycznej, Jak, jak przyzwyczailiśmy się do tego, że, że slogan wszystkie dzieci są nasze niestety ma, ma też i tę ciemną stronę w praktyce, to znaczy, to znaczy właśnie przyzwyczajenie post-P R L-owskiego ogółu do praktyki upaństwowienia dzieci, do tego, że, że to nie rodzice są y, ostatecznym autorytetem, nie oni podejmują decyzje, decyzję podejmuje dobry, mądry pan doktor, być może y, konsyliarnie y, z drugim, jak to, jak tego prawo wymaga przy stwierdzaniu śmierci mózgowej, ale przecież w tej sprawie ze szpitala praskiego y, mówi się też o niepożądanym odczynie poszczepiennym. A więc gdyby to było prawdą, gdyby, gdyby miały potwierdzić się te wiadomości, no to mielibyśmy do czynienia z jakimś wielopiętrowym, nieludzkim traktowaniem i zakłamaniem rzeczywistości jest jednocześnie, no bo, no bo przecież jeśli dzieci poddawane są procedurom, jeśli, no nazwijmy to po imieniu, pewnego typu usługa medyczna jest dzieciom przymusowo serwowana, niezależnie od tego, czy rodzice orientują się, czy nie orientują, czy pragną, czy nie pragną takiej usługi medycznej dla swojego dziecka, no to jakoś wszyscy oswajani jesteśmy z tym, że to władza ludowa, niezależnie od tego, czy za P R L-u, czy za post-P R L-u, władza ludowa ma jakoś większe prawa do naszych dzieci niż my sami. Podobnie w przypadku dolnośląskiego morderstwa. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, bo przecież znam je pewnie nie lepiej od państwa, a państwo możecie doczytać, na pewno słyszeliście, jakie tło tego morderstwa. No ale cóż tam jest, cóż tam jest, szanowni państwo, u korzenia tej strasznej zbrodni? No, myślę, że nie jest nie na miejscu przypuszczenie, że być może do zbrodni tej by nie doszło, gdyby morderca sam wiedział, że może stracić życie. Tak? Kara śmierci <laughs> dla zbrodniarzy, kara śmierci dla tych, którzy dopuszczają się z rozmysłem morderstwa, tak jak to było w tym przypadku. Ponieważ nie ma W naszym kodeksie karnym i w praktyce sądowej nie ma już tej kary. Została jakoś tam kuchennymi drzwiami wyprowadzona. Nikt się nawet potem nie chciał przyznać do tego, kto właściwie to zarządził, jak się to stało, że kara śmierci przestała być w Polsce wykonywana. No, w związku z tym całe już zdążyło wyrosnąć nowe pokolenie morderców bez skrupułów i bez lęku, bo też czegóż mają się bać, skoro wiadomo, że, że włos im z głowy nie spadnie, jeśli tylko chwycą się w porę ręki czy guzika prokuratora, czy policjanta. Myślę zatem, że, że w porę czy nie w porę warto to powtarzać, póki, póki kara śmierci nie wróci do polskiego prawa, nikt nie powinien się czuć bezpieczny. To paradoks cywilizacyjny, ale tak jest. Kara główna jest, jest zwieńczeniem cywilizowanego prawa, cywilizowanego kodeksu karnego. Pozbawiony tego zwieńczenia polski kodeks karny generalnie traci sens, traci logikę. I, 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 i jeżeli tutaj tracimy grunt cywilizacyjny pod stopami, no to też i nie dziwne, że można nas oswoić z innymi wynaturzeniami, z innego typu, z zwyrodnialstwem, że, że, że państwo, które posuwa się do tak nieludzkiej, tak obłędnej uzurpacji, jaką jest stworzenie gwarancji życia dla mordercy z premedytacją, bo tym jest w istocie wykreślenie kary śmierci z kodeksu karnego. To jest stworzenie gwarancji życia dla zbrodniarza, dla, dla mordercy z premedytacją, dla zdrajcy stanu, dla, dla szpiega, dezertera w obliczu wroga, bo u nas nawet przecież w stanie wojny prawnie nie wolno nikomu grozić karą śmierci, bo została wykreślona za kadencji prezydenta, rezydenta Komorowskiego. Za kadencji tego prezydenta słyszeliśmy jego, jego głos, no właściwie nie głos, tylko chyba jakiś tam wpis na Twitterze. Alfie Evans musi żyć. Pamiętacie Państwo, to już dwa lata mijają, taki, taki chłopczyk z dalekich stron, z krajów anglosaskich i cały świat, cały świat wstrzymywał oddech, kiedy, kiedy właśnie ważył się los Alfiego Evansa, kiedy mały Szymek na Pradze tracił Tracił y, ostatnią szansę, być może iluzoryczną, być może, być może tylko przez jego rodziców dostrzeganą, ale wygląda na to, że nie tylko, bo przecież pojawili się lekarze, którzy gotowi byli prowadzić dalej tego malutkiego pacjenta. No ale w każdym razie, kiedy ta sprawa się ważyła, to nie słyszałem głosu polskiego prezydenta. Nie wiem, czy coś tam, czy coś tam bąknął na Twitterze już po fakcie, czy nie. W tych wszystkich sprawach życia i śmierci trzeba wracać do normalności. A normalność jest taka, że zbrodnia powinna być karana, a więc na początek przynajmniej zagrożona. <laughs> Zagrożona sprawiedliwą karą główną, tam gdzie zbrodnia zostaje udowodniona bez cienia wątpliwości. I, i z drugiej strony powinno być zupełnie jasne, że nie ma decyzji już nie tylko o życiu i śmierci, ale także i o, o procedurach medycznych, terapiach, usługach wszelakiego rodzaju, usługach medycznych czy edukacyjnych serwowanych dzieciom bez woli ich rodziców. Rodzice, prawa rodzicielskie. Stańmy na, na gruncie praw rodzicielskich. Wszyscy będziemy wtedy bezpieczniejsi. Wyrazy współczucia dla tych, którzy cierpią i, i życzenia powrotu do normalności dla wszystkich, którzy jeszcze trochę w Polsce pożyją, zwłaszcza dla tych dzieci, które rodzą się i, i daj Boże, będą się jeszcze rodziły. Oby, oby nikt nie miał wobec nich prawa egzekwowania tak nieludzkiej władzy, jaką legitymuje się obecnie państwo polskie, cedując tę władzę na, na bezdusznych zwyrodnialców w białych kitlach. Z Panem Bogiem.